Ci bardzo drogo. Snowboardzista. W piątek o 25 w siódemce.
W filmie Bonnie i Clyde we wtorek o 25 w siódemce. Superman 3 w niedzielę o 25 w siódemce. Ponad niebem. W sobotę o 19:30 w siódemce.
Frasier. W sobotę od 12:35 w siódemce.
W krzywym zwierciadle Witaj Święty Mikołaju 2. W sobotę o 11:00 w siódemce. Zakładnicy. W niedzielę o 19:05 w siódemce.
To jest.
Ostatni odcinek drugiej serii Dexter. W piątek o 23:25 w siódemce.